Cześć kochani, witam Was serdecznie. Jak wspominałam już na live'ie, to było historyczne. Moi drodzy, wiele z Was, którzy byli wczoraj z nami na naszym drugim live'ie o sprzedaży tym razem, mówili, że po prostu nie ma lepszych live'ów na internecie na ten moment. Bardzo nam, bardzo nas to cieszy, bardzo się cieszymy. Wiele z Was powiedziało, że rzeczy, których się nauczyło wczoraj, nigdy wcześniej nie słyszało i to są rzeczy bardzo rewolucyjne. Bardzo mnie to również cieszy, natomiast jest jeszcze jeden live i jeszcze jeden raz widzimy się jedenastego o godzinie dwunastej, jedenastego kwietnia i to tam będziemy sobie mówić o tym, dlaczego warto dywersyfikować swój biznes fotograficzny, dlaczego jak stół ma cztery nogi i zabierze mu się dwie nogi, to może upaść, dlaczego należy dbać o to, żeby Twój biznes miał cztery nogi przychodu albo przynajmniej dwie, przynajmniej dwie, trzy, tak, żeby Tobie było łatwiej, kiedy będą złe czasy, kiedy y, okaże się, że jest jakiś przestój, kiedy stwierdzisz, że masz jakiś problem finansowy i możesz opierać się nie tylko na jednej rzeczy, nie tylko na swojej usłudze fotograficznej, ale też będziemy mówić o tym, w jaki sposób można automatyzować pozyskiwanie klientów, co jest, myślę, że bardzo takim fajnym konikiem naszym, który sprawił, że mamy niekończące się tak naprawdę źródło klientów, niekończące źródło się osób, które chcą wykorzystać Wasze usługi, które będą chciały u Was kupić, które będą przygotowane na to, że przyjdą do Was na konsultację, że będą z Wami rozmawiać, będą kupować to, co dla nich możecie zrobić. Także kochani, zapraszam Was. Widzimy się jedenastego o godzinie dwudziestej. Dajcie znać, kto z Was będzie, bo ja się już nie mogę doczekać. Tego live'a ostatnio nie daliśmy rady zrealizować przez to, że musieliśmy przerwać naszą serię z powodów pana na literę P. Nie Peppera, tylko tego drugiego pana, który to namieszał w Europie. Natomiast ten live to jest ten live, którego jeszcze nigdy w życiu nie było. Na nim będziemy pokazywać rzeczy, e, których <laughs> nigdzie nie zobaczycie, moi drodzy. Także zapraszam serdecznie, dajcie znać, kto z Was będzie. Cześć i do zobaczenia. Aha, i zaproście swoich znajomych, kochani. Jeżeli macie kogoś, kto będzie mógł tego potrzebować, chcieć to zobaczyć, to, to zaproście, kochani, zaproście, zapraszam Was też. I co? Widzimy się, buziaczki i do zobaczenia. Dajcie znać też, jakie mieliście aha po naszym drugim live'ie, czyli o sprzedaży. Pa, pa.